Cześć, to znowu ja, olgunia1000. Teraz może myślicie, że wchodząc na mój kanał przypadkiem znalazł się to jakiś film, bo nie wiem, ktoś włamał się na moje konto i coś głupiego zrobił, ale to naprawdę ja, olgunia1000 we własnej osobie. Teraz chwila prawdy. Odchodzę z YouTube. Nie, to żart, jasne, że zostaję. Słuchajcie, jasne, że zostaję, naprawdę. Jak ja mogłabym wam tak opuścić was nigdy. Chwile spędzone z wami naprawdę to najpiękniejsze, jedna z najpiękniejszych rzeczy, które mogły mi się wydarzyć. A jestem tu z wami dzisiaj, dlatego, żeby, jak już rozkręcam trochę program, żeby wybrać trochę maskotkę do mojego programu. Jest ich, czekajcie, 7 kandydatek i będziecie wybierać w komentarzach liczbę z zwierzak z największą ilością głosów wygrywa i będzie jeszcze taki filmik. Zaczynajmy! Aha, jeszcze w tym filmiku nie będzie ścięć, bo coś się stało z moim programem do montowania, ale obiecuję, że go niedługo mogę naprawić. Dobra, zaczynajmy. Numerek 1. To jest konik. Głosujcie na 1. W komentarzu piszcie 1, jeśli wam się on podoba. Następny. 2. Ojej, coś się nie ostro. Okej. Liczka. Numerek 2. Teraz numerek 3. Mi się on bardzo podoba. Jest jakby trochę oryginalny, <laughs> sorry. Bo jest w kalendarzu, który jest bardzo dawno, chyba 2 lata temu go dostałam. W kalendarzu adwentowym, gdzie były różne dodatki i Pet Shopy 3. I on jest z tego kalendarza, przynajmniej tak mi się wydaje. O, sarenka. Numerek <laughs> 3. 4. On jest z nowej serii, ale w sumie mi się bardzo podoba i... Kurde, odsuń się. <laughs> I myślę, że jest fajny. Sorry, trochę się zabrudził. Umyję go. Następny to był teraz numerek 4, teraz numerek 5.
Spanielek. Nie wiem, czy jest oryginalny, jest jakby... Dostałam go od koleżanki. 4. Znaczy nie 4. 5. To jest 5. Numer 5, pamiętajcie. 5, 5, 5. 6. To short hair. Bardzo też fajny. Podoba mi się. Tutaj ma trochę ten, niestety. I numerek 7. Jerzyk, który był w filmie Sylwester. Coś tam. <laughs> Nie pamiętam, jak to się nazywało. Dawno nie byłam na YouTubie, na moim kanale. Niedługo zmienię profilówkę z nim, jak już z maskotką, którą wybierzecie. To jest numerek 7. Dobrze, to jest wszystko. Głosujcie w komentarzach na dole. Nie wiem, czy dobrze pokazuję. Nie widzę tych komentarzy teraz. Mam nadzieję, że szybko pojawią się komentarze. Mam nadzieję, że nadal obserwujecie mój kanał. Papatki! Buziaczki!